A więc, czy to znaczy blisko obiektywu? Dobra, w życiu tak blisko obiektywu nie stałem, więc zobaczymy, jak wyjdzie ten odcinek. W każdym razie, i wtedy go idealnie ciachnąłem. Chciałem się pochwalić w ogóle moimi oczyma, więc mam nadzieję, że z dobrej, z dobrej strony wszystko widać. Trzy. A więc, jest zagwozdka do rozwiązania. No bo teraz jesteśmy przy takim ciekawym momencie na tym kanale, gdzie faktycznie... <laughs> Gdzie faktycznie jest decyzja do podjęcia. No i teraz, jak rozwiązać tą decyzję tak naprawdę? Jak, jak kilka następnych kroków rozwiązać ten problem? No bo po kolei, mógłbym po prostu zacząć opowiadać wszystko od momentu, w którym kupiłem statyw, ustawiłem mikrofon, nauczyłem się, jak się edytuje filmiki i poszedłem w świat. I mógłbym opowiedzieć faktycznie wszystko od dnia pierwszego do dnia teraźniejszego. Jednakże iż ta historia jest naprawdę legendarna, szczerze powiedziawszy. Jest pisana przez... No ktoś by powiedział przez mistrzów, ktoś by powiedział przez nie wiadomo kogo i ktoś by powiedział, że wszystko versus trzy. Więc tak naprawdę nie wiem. Ciężko byłoby opowiedzieć też tą historię z moim aktualnym skillem, bo niektóre momenty są takie, niektóre momenty są takie i przydałoby się, wiecie, usiąść i napisać tę książkę na poważnie, a żeby napisać taką książkę na poważnie, to musiałbym mieć swobodę w umyśle, a swobodę w umyśle będę miał za w chuj czasu. Ale mógłbym zrobić skrót, nie? Mógłbym jakiś skrót sobie ułożyć mniej więcej w głowie, bo ciekawie by było tak po prostu pójść i zobaczyć, ile w mojej głowie byłoby odpowiedzi na te pytania. Ile nagrań mógłbym skomentować i jakby tak naprawdę się to odniosło na, wiecie, czy to jest ciekawe w ogóle dla widza. No i jest pewne wyzwanie w tym, żeby opowiedzieć tą historię w taki sposób. Albo powiedzieć tak naprawdę, przedstawić dokładnie czerwoną kurtkę, nie? Te takie zasady tego, w jaki sposób ja się uspokajałem w każdym momencie. Takie myślenie, wiecie, nie no, tak naprawdę go nie zabiję, nie? Tylko po prostu bezpiecznie w tym akurat sobie możliwości, w tej po prostu możliwości akurat po prostu siedzę sobie tam. Albo wiecie, poopowiadać o warsztacie, ale nie za wiele mogę rozmawiać, bo tak naprawdę aktualnie są mi pokazywane narzędzia i oprócz narzędzi tak naprawdę nic nie wiem. Nic nie wiem. A to, co wiedziałem, uczciwie nie pamiętam. Uczciwie nie pamiętam. Nawet nie wiem, jakbym miał się do tego zabrać tak naprawdę, nie? Jak opowiedzieć fragment czegoś, co nie do końca leży w twoim umyśle. Zresztą jakbym miał robić przerywniki, gdzie ja dokładnie jestem, albo co ja dokładnie myślałem, albo po co w ogóle w taki sposób zadawałem te pytania, no to do każdej rozmowy musiałbym, nie wiem, osiem tysięcy przerw robić tak naprawdę i dokładnie wszystkie jakby momenty tłumaczyć. Albo wiecie, dalej tworzyć tą... Zacząłem się zastanawiać, co ja tworzę w tym moim warsztacie tak naprawdę, no bo jaka część odzieży to by była tak naprawdę, w sensie to, co ja chcę, staram się po prostu stworzyć. Z jakiegoś powodu kamizelka przychodzi mi do głowy, nie wiem czemu, ale no bo to jest kamizelka, nie? To jest jakby ta taka warstwa rzeczywistości, którą ja się otaczałem, żeby to wszystko przeżyć, nie? I takie coś faktycznie mógłbym po prostu zacząć tworzyć i przekazywać Mój wytwór w internecie. Mniej więcej myślę, że po to to wszystko było, nie? Żebym się nauczył, w jaki sposób tak naprawdę bronić tą taką część siebie. No to obroniłem tą część siebie w taki sposób i tutaj możecie po prostu czerpać z tej takiej studni, którą wyryję gdzieś w tej ziemi, która tutaj obok. No i takimi rzeczami mógłbym się dzielić całkowicie za darmo. Póki co. <laughs> Póki co. Opowiedzieć wszystko byłoby niemożliwe. Wydaje mi się, wydaje mi się, ja nawet wiem, że nie miałem być tą osobą i nie miałem tak się zachować i nie miałem w tych sytuacjach zrobić tych działań. Przeskakując te wszystkie przeszkody i będąc faktycznie w tym miejscu, no to jak... To jak opowiedzieć tak naprawdę, wiecie, postawiłem wszystko na zerową kartę i z tym zerem się prześliznąłem. Ja tam nie wracam po prostu. Tam nie wracam. Każda droga, która nie jest tamtędy... Dzień dobry. <laughs> Dzień dobry, jak tam iść? No i co? I przydałoby się te fajne pułapki na widza zacząć stosować. Te takie ciekawe, zabawne zagadki tak naprawdę dla osoby, która cię, dla osoby, która mnie ogląda. Dla osoby, która mnie ogląda, wiecie, jak jest historia, to przydałoby się, żeby faktycznie był początek, rozwinięcie, zakończenie. I pomiędzy jakieś te wątki poprzeplatać. I tutaj gdzieś pułapkę zrobić, i tutaj gdzieś pułapkę zrobić. I wiecie, jakoś te takie moje kroki trzy gdzieś jeszcze w tym wszystkim zrobić. Ale przy okazji najbardziej bym chciał, żeby to jednak cały czas był ja. I żebym ja się nauczył mówić, żebym ja się nauczył wypowiadać słowa. Żeby złapać to takie moje ja, to jest niemożliwe, mi się wydaje. Po prostu. Założyć sobie coś takiego, że wiecie, to jest niemożliwe do zrobienia, nie? I jak sobie założysz, że to jest niemożliwe, to jak postawiłem na tym swoje statywy z mikrofonem i kamerą, no to się okazuje, że nagrody za, wiecie, utrzymanie się przy zdaniu, które powiedziało się kiedyś na głos i ludzie zaczęli po prostu finansować fakt, który powiedziałeś, no to teraz nie zdradź tych wszystkich ludzi, którzy zaczęli finansować tą twoją drogę i skacz tam, gdzie wtedy mówiłeś, że skoczysz. No i jak rozwiązać tę zagadkę, nie? Tak naprawdę. Jakie są plusy, jakie są minusy tej sytuacji, jak w tym momencie podjąć wszystkie tak naprawdę wybory, jakie są do podjęcia. Czyli to robi to, to robi to, to robi to, tym miałem nie być, tym miałem nie być, tym bardzo chcę być. I w jaki sposób tak naprawdę podjąć te wszystkie decyzje tak, żeby wypadły te wszystkie piłeczki do tego, tego, tego dołka, że dobra, to ja jestem tym, chcę tą możliwość w tych wszystkich sytuacjach. No i tak naprawdę, jeżeli się wytworzy wystarczająco mocną pochyłą w tych wszystkich sytuacjach, żeby te piłki się przesypywały do tego koszyczka, to wszystko jest możliwe. Sprawdziłem na sobie, wszystko jest możliwe. Jeszcze żyję. Fajnie być żywym. Tak w ogóle. Fajnie, fajnie być żywym. <laughs> Fajnie, fajnie żyć. Zajebiście jest żyć. Zajebiście jest żyć. No i wiecie, to takie dalej trwanie przy tym, ja tą osobą nie jestem, ja tą osobą nie jestem i tej osoby nigdy nie poznałem, ale mniej więcej taki obraz siebie chciałbym mieć. No i dobra, i jakby ta osoba się zachowała przy tych wszystkich sytuacjach, nie? I starasz się wyobrazić najlepszy obraz siebie tak naprawdę w każdej z tej sytuacji i w momencie, w którym ktoś zadaje ci pytanie, no to kto odpowiada tak naprawdę? Ten taki półtora kroku ciebie, ta osoba, czy to, kim chcesz być? Czy osoba, którą chcesz być? I w jaki sposób zakończenia każdej z tej decyzji wpłyną na życie dalsze, nie? Czyli wiesz, oprócz tego, że wydaje, wydarzą się wszystkie możliwości tych wszystkich możliwości, no to jest jeszcze życie później, nie? I w jaki sposób tak naprawdę to życie później ma wyglądać po tych wyborach, które mi się najbardziej podobają. Bo jeżeli faktycznie stanę przy tym wyborze, no to tutaj może być jakaś opcja, która nie do końca będzie wpływała pozytywnie na to, jak ja się zachowam. Ale z tą niepozytywnie reakcją mogę sobie poradzić w taki sposób, w taki sposób i tak naprawdę, wiesz, wybierasz tą sytuację, z którymi jak najwięcej ilością rozwiązań jesteś w stanie sobie poradzić. A przynajmniej ja tak decyduję. No i nie wiem, no tu wstaw poczucie humoru. Niektóre rzeczy to są żarty, tak? Niektóre rzeczy to są sytuacje nie do końca podejmowane na poważnie i sytuacje z niekoniecznie poważnymi rozwiązaniami, czyli jakbym miał wykształcić swoje własne poczucie humoru, no to te kółko by wyglądało w taki sposób. Ciężko się nauczyć poczucia humoru. No i jak podejmiesz te wszystkie decyzje i przystaniesz przy tych swoich przy tych swoim kodeksie honorowym tak naprawdę, na, nałożonym na twoje całe życie, no to później trzeba iść tylko tą ścieżką tak naprawdę. Trzeba iść, trzeba robić te kroki, trzeba faktycznie przy każdej tej decyzji podejmować to samo, czyli pamiętać te półtora zdania i przy tym półtora zdaniu trwać całym sobą. Wydaje mi się, że rozwiązanie większości zagadek na tym świecie jest takie, że jest fakt, że na końcu czynności ja ją wykonuję. A, no i niektórzy ludzie tu mają usprawiedliwienia, czyli tu wstaw swoje usprawiedliwienie. Jest taka fajna piosenka z jakie jest twoje najlepsze usprawiedliwienie. No i, i sobie jakoś tak przepływać moralnie przez tę taką rzekę tych decyzji. Zresztą nie wszystko jest idealne i wszystkiego się nie da utworzyć tak, żeby było idealnie. Żeby było perfekcyjnie, to tyle i tyle rzeczy trzeba było robić. Ja się zawsze, ja się zawsze uspokajam tym, że no dobra, to dopiero wtedy zrobię wszystko idealnie, nie? Póki co masz taką rzeczywistość, takie wybory i takie możliwości, no to lepszych rzeczy tak naprawdę nie wymyślisz niż, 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 takie, niż mniej więcej takie rozwiązanie. Więc czasami przy takim rozwiązaniu co zrobisz innego? Też taką uspokajającą rzeczą dla mnie jest fakt, że śnił mi się gwóźdź występujący na scenie i przedstawiający coś. I tak naprawdę jak zacząłem myśleć o tej sytuacji, no to gdzie tak naprawdę siedzisz, nie? Czy jesteś osobą na widowni, czy jesteś osobą za kulisami, czy jesteś tym gwoździem, czy patrzysz na swoje własne palety i się zastanawiasz, ile gwoździ jest w tej palecie, nie? Albo czy robisz światła, ustawienie, nie wiem, cokolwiek tak naprawdę, dźwięk, czy przerabiasz. Wszystkie te elementy tego gwoździa tak naprawdę to też są czynności, które wykonują coś na ich własnej scenie, nie? No i wiesz, i tu jest takie pytanie, nie? Którym gwoździem chcę, żeby była stawiana moja podłoga? Mój ulubiony gwóźdź na troszkę starsze lata było, to ja już wolę umrzeć. I jak wbijesz taki gwóźdź w swoją własną nogę, kurde, <laughs> jeszcze żyję. Jeszcze żyję. Jeszcze żyję. Zresztą żyję, szyję i kombinuję. No albo wiecie, są jeszcze takie inne pomysły w mojej głowie, żeby po prostu jakbym stanął przed kamerą i miał o tym rozmawiać, to w jaki sposób mogę rozmawiać o tej sytuacji bez końca, nie? Czyli jakbym miał, miał faktycznie sam siebie, sam siebie wygadać, to w jaki sposób by to wygadanie wyglądało. Jeżeli sobie przygotuję Wiecie, rozmowę jakąś na kanał, to czy wystarczy faktycznie rozmawiać o niczym, czy zaciekawi to osoby, która, nie wiem, znikąd tak naprawdę trafi na mój kanał, czy muszę po prostu znaleźć tą jakąś kreatywność i wiecie, mimo wszystko mieć ten jeszcze taki kąt do tej rozmowy, albo jeszcze ten kąt do tej rozmowy. No bo jednak, kurde, chciałbym, żeby ten kanał był tym wszystkim, jakby miał wyjść z takiego, wiecie, błędnego koła, w którym człowiek się zamyka cały czas, no to gdzie tak naprawdę są zakończenia, które mi się podobają w wątkach, które ja chcę, żeby były moją podłogą i co tak naprawdę oznacza moja podłoga, nie? Już na tym momencie. Że jakby mi wyjęli wszystkie gwoździe i pokazali, tu są twoje gwoździe, to które z tych gwoździ byś chciał, żeby były wbite jeszcze raz, a które byś uznał, że no dobra, gdzie jest ten krok, który ja robię do tyłu i faktycznie myślę nad tym, co ja mówię, nie? Gdzie jest te przemyślane zdania w mojej, mojej głowie, gdzie są, gdzie jestem ja, gdzie zaczyna być to, ten, taka różnica pomiędzy tym, co mówię ja, a co mówi osoba, która mnie broni. Mój parasol ochronny, przemocowany przez Boga. Czy rozpisać sobie bardziej te działania i czy w takim razie, skoro mam na przyszłość się przygotować jeszcze na tę sytuację, to w jaki dokładnie sposób to wszystko sobie przybiję? I wiesz, wiedząc tak naprawdę, że jak postanowię coś, co faktycznie będzie się zgadzać ze mną, faktycznie będę o tym pamiętał i jakoś z tym takim trójkowym myśleniem jest mi coraz łatwiej, nie? Czyli jak faktycznie, czyli jak faktycznie te wybory sobie uznam, że w takich sytuacjach zrobię, zawsze jak ta sytuacja przyjdzie, będę pamiętał. Kurde, zmęczyłem się mówieniem. <laughs> Zmęczyłem się mówieniem o tym, jak się myśli, czajcie? Ja, zresztą w ogóle koncept, w jaki sposób ja myślę, nie? W jaki sposób ja przerabiam decyzję tak naprawdę. Jak mam podjąć jakąś sytuację, to jakbyśmy starali się komuś wyciąć myślenie, to czy udałoby się wszystko wyciąć? Okazuje się, że się nie da wyciąć myślenia, nie? Zawsze jest, zawsze jest taka część, której po prostu jest nie do usunięcia. I ktoś by powiedział, że to jest taki pierwiastek duszy, że ten smok ma swój własny pierwiastek duszy. I skoro człowiek stanie tak naprawdę na tym swoim własnym pierwiastku i uzna, no dobra, zajebiście ten pierwiastek do mnie pasuje, no to stanąć na tym pierwiastku i ułożyć później sposób, w jaki, w jaki ja myślę w każdej sytuacji, ciężkie zadanie. Wymyśleć każdą sytuację i rozwiązanie każdej sytuacji jest całkiem proste, ale, ale bycie tą osobą jest dopiero ciężkie. Ale uczyli mnie na pierwszym roku psychologii, że nawyk to jest najsilniejszy mechanizm u człowieka, więc jak wykonasz coś określoną ilość razy, no to zostanie to twoim nawykiem. I później jest taka pocieszająca myśl, że nawyk nawykiem, wszystkie nawyki tak naprawdę później zamieniają się w uzależnienia, z wszystkiego tak naprawdę da się wyjść i jak coś się nie powtarza przez sześć lat, to znika. Więc uznając, że moja praca to jest ten YouTube i uznałem, że dobra, będę przychodzić co trzy dni, co trzy dni i nagrywał cokolwiek i chyba po prostu będziemy robić na tym kanale tak, że będzie jeden filmik wywiadu, jeden filmik mój i tak aż się świat nie skończy tak naprawdę. Będziemy przeplatać, przeplatać tą historię w jakiś sposób logiczny. Wywiady, które aktualnie będę publikował na tym kanale, są legendarne. Fajnie było, żeby były połączenia pomiędzy moim filmikiem a wywiadem, więc coś ciekawego po prostu wymyślimy. Tu wstaw ja. Więc wywiad Filmik i tak do końca życia. I robimy z tego robotę, proste. Ja chcę zarabiać z YouTube'a. To jest taki mój plan następny w tym, w tym, w tym życiu. Czyli jak tak naprawdę zmotywować się, mimo wszystkich przeszkód, jakie ustawi ci los na życie, że hej, z tego chcę mieć pieniądze, nie? Albo, czy jak powiem na głos, że z tego chcę zarabiać pieniądze, co powie życie? Zresztą to jest w ogóle dobre pytanie na życie. Co mówi mi rzeczywistość w tej sytuacji? Zajebiście dobra zagadka to jest w sumie. Nie wiem. No i co? I będziemy sami się uczyć życia. Skończymy na nadziei. Ja się nie poddaję. Idę do przodu. Wszystko poświęcę, żeby zrobić następny krok. Już mniej więcej wiem, w którą stronę idę i idę w tą stronę, potwierdzając rzeczywistość cały czas. I cokolwiek by się nie działo, to ja robię tamten krok. Tyle. Do następnego.